Nie no, policzymy. Kto z Państwa jest za tym, aby zaproponowany porządek obrad 14. Zjazdu Sprawozdawczego został przyjęty, proszę podnieść rękę do góry. Rękę z mandatem.
15.
20.
Policzone, tak? Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna, dwie osoby, tak? Dziękuję. Kolegę Romana Zalikowskiego proszę o podanie wyników.
Za przyjęcie porządku obrad głosowało 74 delegatów. I nie wiem, ilu się wstrzymało, bo dwóch się wstrzymało
I nikt nie był przeciw. Dziękuję bardzo. W takim układzie porządek obrad mamy przyjęty.